Worms 3D to pełna humoru gra zręcznościowa opowiadająca o zmaganiach uzbrojonych po zęby robali, dziejąca się w pełni trójwymiarowym środowisku. Zabawa polega na kierowaniu grupką pełzających komandosów, którzy przy pomocy rozmaitych środków szkodzących zdrowiu bliźniego mają rozprawić się z konkurencyjnymi zespołami. Do dyspozycji mamy prawdziwy arsenał. Od karabinów, Uzi, bazuk i granatów począwszy, a na wybuchowych baranach i nalotach bombowych skończywszy. Zadanie wydaje się więc banalne, ale tylko na pierwszy rzut oka. Zawodnicy są bowiem porozstawiani na dość dużym terenie i muszą celować do siebie z dość znacznych odległości. Dochodzi do tego jeszcze zmienny wiatr, dość znacznie wpływający na trajektorię lotu pocisków oraz fakt, że praktycznie z każdego typu broni strzela się nieco inaczej. Pociski z bazuk i granaty latają po paraboli i trzeba się z nich wstrzeliwać, niczym z haubic. Ale już na przykład Uzi grzeje po linii prostej. Baran zaś biegnie bezmyślnie przed siebie w zadanym kierunku, ale nigdy nie można być do końca pewnym, czy dotrze tam, gdzie chcemy. Stosunkowo najłatwiej jest z nalotem. Tam po prostu wskazujemy cel. Ale trzeba mieć świadomość, że bomby zmasakrują dość duży obszar i należy się upewnić, czy w pobliżu celu nie ma czasem jakichś przyjaznych robali. Na szczęście gra daje nam wiele swobody w oddziaływaniu na środowisko, czy jak kto woli planszę. Jeśli na przykład jakiś przeciwnik chowa się za wzgórzem, tak że nijak nie da się do niego wycelować, dojść do niego nie ma jak albo jest to wyjątkowo niebezpieczne, to najlepszym pomysłem staje się rozwalenie górki. Wystarczy przywalić w nią z bazuki lub granatu, a eksplozja usunie potężny kawałek ziemi i voila, robal nie ma już się za czym kryć. A jeśli ma, to co najwyżej należy operację ostrzeliwania gruntu powtórzyć. Podkreślić należy, że w Worms 3D nie ma ani krztyny agresji. Mimo że gra traktuje o zabijaniu, w ogóle nie widać w niej krwi. Robale żartują, robią śmieszne gesty i nawet umierają ze śmiechem na ustach. Dzięki temu tytuł ten znakomicie nadaje się na różne imprezy. Zwłaszcza że poza wieloma trybami multiplayer przeznaczonymi dla internautów, znajdziemy również taki pozwalający bawić się na zmianę na jednym komputerze. Wtedy niesamowita atmosfera totalnego absurdu, wyluzowania i rozbawienia w sposób naturalny udziela się graczom. Dosłownie po 5-10 minutach pykania wszyscy żartują, kibicują i ekscytują się poczynaniami robali. Po prostu rewelacja. Worms 3D to gra, która nigdy się nie nudzi. Każda runda przebiega zupełnie inaczej i nigdy nie można być niczego pewnym. Na żywotność tytułu bardzo dobrze wpływa również generator losowych plansz oraz edytor umożliwiający projektowanie własnych map. Czy można chcieć czegoś więcej?